Dzień dobry, witam w kolejnym vlogu. Pewnie zastanawiacie się, skąd tytuł i dlaczego jestem śpiewarką. <laughs> Chodź, opowiedz.
Ja próbowałem, e, e, ja próbowałem powiedzieć mojej e, piosenkarką, a wyszło mi śpiewarka.
Pomału, pomału, no. No, zamiast piosenkarki Olek stwierdził, że mama jest śpiewarką, więc mówię, no tak, mama jest śpiewarką, jest też zmywarką, yy, pralką, <laughs> śpiewarką, w ogóle jak wymyślił. <laughs> Ale dobra, kochani, dosyć żartów. I właśnie wróciliśmy do domu. Byłam w pracy, Oluś dzisiaj nie był w przedszkolu, był u dziadków. E, i, e, no i co, i zaczynamy dzień tak naprawdę. Jest godzina już prawie szesnasta, a dla nas życie się zaczyna, wiecie jak to po pracy.
Mama, a po...
Rodzinka, a pokaż ty mordulkę, pokaż ty mordulkę, ślicznoto. O, mucha, mucha lata. Denerwuje cię, tak? Denerwuje cię mucha.
A oddycham?
Dzisiaj jest tak gorąco, tu jest ponad trzydzieści stopni, trzydzieści cztery, czyli pokazywało mi w aucie, jak stało w cieniu, więc w słońcu kosmos. E, pokażę wam, dzisiaj miałam fajną sukieneczkę na sobie w pracy z takiego przewiewnego materiału, bardzo przyjemną w noszeniu, bo kupiłam sobie trzy nowe sukienki w... Mm, to jest sklep, nazywa się, o czekajcie, mam tutaj ulotkę. Modna Kiecka. Oni mają niedrogie sukienki, ja już parę razy u nich kupowałam i e, za każdym razem jakoś trafiam z tymi rzeczami. I teraz wzięłam sobie na wyprzedażach, bo są e, trzy sukienki. To nie jest współpraca, ja te e, sukienki kupiłam za własne pieniądze, więc pokazuję wam, bo są niedrogie, za pięć dychu. E, pięćdziesiąt złotych chyba zapłaciłam za jedną z tych na ramionczka. Pokażę wam, odsunę się i pokażę, żebyście zobaczyli, jak ona w całości wygląda. O! To jest taka, ona jest dłuższa, boki ma krótsze, bo jest szyta na takich, widzicie, na półkolach. O, tak? Że było widać? Chyba było widać. Tak jest szyta. Yy, to jest taka luźna, o, taka fiówka. Fiówka to się nazywa, ale ma bardzo fajny materiał, słuchajcie. Bo materiał to jest bawełna z wiskozą, więc bardzo przyjemnie się to nosi na upały. Na ramionczka i kupiłam sobie <laughs> i kupiłam sobie tą, w ten wzór taki w kwiaty. I jeszcze jedną, taki sam fason i krój, tylko taki wzór, o takie, takie prostokąty. I też ten sam materiał, naprawdę świetnie. Dzisiaj byłam cały dzień w tym upale i e, sprawdziła się ta sukieneczka idealnie. I pokażę wam jeszcze sukienkę, którą kupiłam sobie na rozpoczęcie e, roku szkolnego, żeby pójść pierwszego września zaprowadzić Olka do szkoły. No i pomyślałam, że fajnie byłoby tak się, wiecie, ubrać. Może nie jakoś bardzo elegancko, ale no tak przyzwoicie. E, jako mama pierwszoklasisty, dumna mama pierwszoklasisty. E, I kupiłam sobie taką sukieneczkę.
Kurczę, jak wam ją pokazać? Czekajcie, może postawię was na kominku? Może będzie lepiej? Chyba będę musiała ją ubrać. To jest taka za kolano sukieneczka w takie listki. Powiem wam, że bardzo ładnie się układa. Do tego jest taki paseczek. I za tą sukienkę nie pamiętam ile. Sprawdzę, to wam napiszę ile dam, ale też jakieś nie, nie była droga i w tytule napiszę, że sukienkę kupiłam.
Mama w tytule napis.
<laughs> Więc taką, taką sukieneczkę pokażę wam się pewnie, jak będę szła na rozpoczęcie roku szkolnego, jak się wyszykuję, to, to na pewno mnie zobaczycie. No chyba że wpadnę na jakiś inny pomysł ubioru, ale na razie kupiłam sobie tą sukienkę i no i wczoraj jak przymierzałam, to bardzo mi się podoba. Te dziwne dźwięki, które słyszycie, to Olek tutaj katuje balona. A prosiłam, że nagrywam, nie? Prosiłam.
No.
No dobra, kochani, e, to był taki mini haul. A, kupiłam jeszcze bluzę, ale później wam pokażę. Idę na razie ogarniać. Kupiłam jeszcze bluzę w tym samym e, sklepie, ale jest, niestety ją odsyłam, bo jest za duża. Ale to pokażę wam później, bo teraz jest... E, to jest. Bo teraz muszę iść po prostu ogarnąć kuchnię. Wiecie, po takim po, po wieczorno-porannym rozgardiaż.
A później na basen.
Wiecie, jak to jest. E, a później na basen idziemy. To też wam pewnie pokażę i wezmę, wezmę was ze sobą. A tymczasem widzę, że tu jest miska. Zgarniam miseczkę i idziemy sprzątać kuchnię. Morsujesz? Zimna woda?
Zimna woda.
Nie, fajna jest.
A jak wejdziesz, to do basen.
No bo nagrzany jesteś, dlatego masz wrażenie, że jest zimna. O, patrz, jak się... A nie, już nie zdąży. Jak się pies panieruje na trawniku. I co?
Hej!
Nie, ja ci policzę.
Dwa.
dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt siedem. No dawaj, trzy, cztery.
Nie, no.
Uh, uh, plusk. Pływaj, to nie będzie ci zimno.
Muszę robić tak.
Olek, nie chlap, nie chlap, nie chlap, nie chlap. Pływaj, pływaj. Musisz pływać. Szybko. Ale nachlapałeś. A nawrót? Pamiętasz, jak się robi nawrót?
Tak, tylko potrzebuję okulary.
Okulary, a gdzie są? O, chlapnęło mi na nogi. Tu przez dziury.
I to zimna?
No, taka rzeźka.
Jeden.
O, nawrót z fikołkiem, ładnie.
Super. Bardzo ładnie, synu, ślicznie. Olek szaleje. Pływa, nurkuje. A ja sobie przyszłam tutaj z kawką, właśnie sobie zaparzyłam kawusię i chwilę pochilluję w cieniu. O, tutaj jest leżaczek. Taki chill popołudniowy.
Ekipa Team!
A tu obrońca.
Mama, pokaż widzom, jak zjeżdżam.
Jak zjeżdżasz ze zjeżdżalni mam pokazać? Dobra, już. Najpierw jak się wdrapujesz, zobaczą.
Nie, jak zjeżdżam.
Ja nie wiem, po kim takie to dziecko taki szogun. Ja to taki niespotykanie spokojny człowiek, a on? Wariato. <laughs> Przeglądam sobie teraz właśnie telefon.
Siekiera, motyka, bimber, stonka.
No, coś mi śpiewa, ale nie o tym chciałam. Przeglądam sobie przed chwilą telefon, Instagram i tak dalej i zauważyłam, że teraz są bardzo modne grzywki, takie jak kurtyna, to się chyba tak nazywa nawet. Taka jak kurtyna, że jest tutaj dłuższa, a tu się tak zawija w stronę włosów i bardzo mi się to podoba. Mam ochotę sobie coś takiego zrobić, tylko zastanawiam się, czy będę w stanie zrobić to sama. E,
Mama, skaczę na Ronalda.
na Ronalda?
Tak.
<laughs> Jak się skacze na Ronalda?
To się robi tak.
Czekajcie. No pokaż.
Skaczę teraz na Ronalda. Ale z dźwiękiem czy bez dźwięku?
Coś znowu wymyślił. No z dźwiękiem.
Okej. Nie udało się.
Tylko sobie krzywdy, błagam cię, nie zrób sobie krzywdy.
Tylko że to się robi na nogi.
No dobra, uważaj, bądź ostrożny, proszę cię. Mm. A co ma Ronaldo z tym wspólnego?
Co?
Dlaczego na Ronaldo? Co ma Ronaldo z tym wspólnego?
<laughs> Co?
Co, co, co? Pytam się, co ma Ronaldo wspólnego z tym, że tak skoczyłeś?
<laughs> No bo chciał.
A, tak sobie wymyśliłeś, no dobra. <laughs> E, wróćmy do tematu grzywki. To mam... A, powiększam, chciałam oddalić. Mam ochotę na tą grzywkę. Powiem wam, że ostatnio zaczęłam włosy ścinać sobie sama. Eee, to jakoś też metodą z internetu koleżanka mi pokazała i w sumie sprawdziło się i powiem wam, że efekt nawet przerósł moje oczekiwania. Eee, I mam ochotę na to...
Mama umie żonglować?
Nie da mi nagrać. Słucham cię, kochanie.
Umie żonglować?
Umiem żonglować dwoma piłeczkami, więcej nie umiem.
Dwoma?
No, tylko dwoma. Eee, Język, on mnie rozprasza.
Ja zeroma.
Znowu straciłam wątek. Eee, I te włosy ścinałam sama i mam ochotę tą grzywkę i też mam ochotę spróbować ją ściąć sama. No bo w końcu co się może stać? Najwyżej pójdę do fryzjera i to naprawi. No nie wiem, pomyślę jeszcze. Jeżeli wpadnę, znaczy jeżeli się zdecyduję, wpadnę. <laughs> Lepiej, żeby nie wpadała. Jeżeli się zdecyduję, to na pewno wam pokażę, jak to robię. Rodzinka, ona mnie cały czas pilnuje, słuchajcie, gdzie ja jestem, tam ona cały czas tutaj koło mnie siedzi. Także pokażę. A, zresztą pewnie wiecie, o jaką grzywkę chodzi. Taką dłuższą tutaj i ona tak idzie. Szt. Muszę w ogóle dzisiaj głowę umyć, bo mam uhu, nieświeżą już tą głowę. No ale dobra, nieważne. Um, siedzimy jeszcze, bo jak tam się już ciemne chmury zbierają, będzie burza. Dobrze, niech pada. Słuchajcie, jest taka susza. Jest tak strasznie sucho, że
Jagi yoga, jago, yoga.
wystarczy, powiem wam, że dla mnie to wystarczy mała iskra, żeby tutaj pola zapłonęły.
<laughs>
W, z drzew lecą liście, normalnie jesień się zaczyna, ale to przez tą suszę i powiem wam, że nawet gdyby padało cały weekend, to nie, w mojej ocenie to chyba już nie nadrobi tego straconego czasu i tej spalonej, e, spalonej roślinności, a szkoda. Szkoda, no ale susza jest i chyba w całym kraju jest, dajcie znać, ale, ale chyba wszędzie jest taka susza jak u nas. No dobra, siedzimy jeszcze chwilę na basenie i, i potem idę robić papryki faszerowane. Sprawdzam sobie właśnie pogodę taką długoterminową, bo byłam ciekawa, jaka, jak to będzie teraz. I patrzcie, dzisiaj ma padać, teraz weekend, oczywiście tu jest weekend, tak, na niebiesko. Potem cały tydzień ciepło, słonecznie i znowu weekend, oczywiście co? Będzie padać. Znowu cały tydzień będzie ładnie i znowu w weekend będzie padać. To po prostu jakiś żart. Dlaczego pada zawsze na weekend? Straszne, no. Masakra. A pokażę wam coś. Mam taki dzwonek tutaj, patrzcie. Dostałam go z Norwegii. Moi rodzice byli kiedyś na wycieczce i mi przywieźli. Ładny, nie? Takie coś innego, nietypowego. I mam też takie krasnoludki. O. Na kamyczku ogrodowe. Urocze. Jak oglądaliście mój ostatni filmik, to wspominałam wam, że mój mąż wymyślił ee, stolik, drzewo w stoliku. Tak to w skrócie można nazwać, drzewo w stoliku. E, pokazywałam wam ten pomysł i już jest zrealizowany. Jest co prawda jeszcze nieskończony, bo nie jest stół pomalowany, przyszlifowany, to będziemy robić, ale pokażę wam, jak, jaki jest prawie efekt końcowy, no bez pomalowania. Tak, kochani, to się prezentuje. Muszę przyznać, że choć nie byłam przekonana do tego pomysłu, no to wygląda to całkiem fajnie, bo i drzewo zostało.
I stolik znalazł miejsce to, które chciałam, więc wilk syty i owca cała. Tak jak mówię, trzeba jeszcze przeszlifować, trzeba jeszcze pomalować ławy, ale to już jak wolny dzień będziemy mieli, to to na pewno zrobimy. Więc będziemy sobie tak siedzieć pod śliweczką. No okej, podoba, podoba mi się. Muszę przyznać rację. Przyszłam do tej części ogrodu, bo chciałam wam jeszcze pokazać. Zobaczcie, jak liście lecą. A propos tej suszy i tego, że jesień idzie, no to jakaś jest jakaś tragedia, tragedia. I mimo, że o tutaj trochę podlewamy, no to zobaczcie, magnolia. Tutaj. Nie da się podlewaniem tak nawodnić, a trawnik to jak na dzikim zachodzie. Tutaj też biedna. Wszystko schnie, masakra. Żeby ta roślinność odżyła. O, nawet jabłoneczka taka bidna jest tutaj. Żeby ta roślinność odżyła, to musiałoby chyba z tydzień lać bez przerwy. Szkoda, no ale to natura, nie mamy na to wpływu. Więc trudno. Pokażę wam jeszcze winogron, jaki mam piękny. W tamtym roku zrobiliśmy tutaj winniczkę taką małą, więc są o, cztery takie stelaże z winogronem. Ten był już od dawna, a te są młode, dorobione, ale i one już owocują. Pokażę wam. O, zobaczcie, taka mała roślinka, a już jakie ładne kiście ma. Więc super, super w tym roku. O, i tutaj też na bogato winogrona. W tym roku winogron obrodził wyjątkowo. Jak w tamtym roku nie było prawie wcale, to w tym roku krzaki są pełne. Cudownie. Można powiedzieć, że zrobił nam się klimat śródziemnomorski, więc pewnie niedługo i rośl- na roślinność przerzucimy się bardziej śródziemnomorską, bo winogron rośnie pięknie. No a cała reszta schnie. Jak było w basenie?
Bardzo fajnie se wrócimy.
Z tatą się kąpałeś? Podróż...
Taki prawie zrobiłem salto do tyłu.
Wow!
Tak, tak mnie tata podrzucił za nogi.
Aż ci się odbiły okulary.
Serio?
<laughs> Serio, serio, serio.
Poka.
Chcesz zobaczyć tutaj w odbiciu widać?
No.
Nie widać chyba.
No nie widać.
Nie widać. Dobra, idę chyba robić gołąb-, nie gołąbki, papryki faszerowane. Mówię o nich cały czas, a ich nie robię, nie?
Jeśli chodzi o gołąbki, to będą to, będzie to mięso mielone zmieszane z ryżem, a że my będąc na diecie niskowęglowodanowej nie jemy ryżu takiego standardowego, to jako zamiennik kupuję ryż yy, z mąki koniak. I taka, mm, taki ryż ma dziewięć kalorii w stu gramach, ale to, co dla mnie jest najważniejsze, to to, że nie zawiera on węglowodanów. W zasadzie to on w sumie niczego nie zawiera, bo on ani tłuszczu, ani węglowodanów, on nawet smaku nie ma, bądźmy szczerzy. E, ale e, jest takim zapychaczem, no takim jak jest też ryż. Doskonale przyjmuje smak potrawy, z którą jest mieszany. E, więc jako zamiennik niskokaloryczny, dietetyczny, mogę Wam go polecić. My go jemy już od dłuższego czasu i nie kupuję nie tylko ryż, ale też takie makarony są z tej mąki koniak robione. No i on się sprawdza, jeśli chodzi o dietę. U nas całkiem nieźle. Wiecie, to nie jest też taka rzecz przy na diecie niskowęglowodanowej, którą je się często. To jest od czasu do czasu, akurat do... Dzisiaj zamiast gołąbków to będzie papryka faszerowana. No to myślę, że, że tutaj można od czasu do czasu coś takiego zjeść. Także poza tym tego się nie gotuje, to wystarczy dobrze przepłukać, można obgotować dwie minuty, a można też przelać wrzątkiem i też będzie ok. Także biorę się do roboty, myję papryki, mielę mięsko, tutaj mam naszykowane. Opłuczę ten ryż i robię papryczki faszerowane. Ja tak zwykle, słuchajcie, film nagrałam, pogadałam sobie i nie nagrało się, bo nie włączyłam nagrywania. Nie mam jeszcze wprawy, słuchajcie, jeszcze się nie obyłam, nie przyzwyczaiłam, ale pracuję nad tym. Yy, pokazuję Wam bluzę. Z tych, to te same zakupy, które sukienki Wam pokazywałam wcześniej. Ale bluza niestety jest do odesłania. Jest ona po prostu dla mnie za duża. Jest taka trochę niekształtna. Nie wiem, coś jest z tą bluzą nie tak. Tu ma rękawy takie jakby przykrótkie. Tu jest taka dziwnie szeroka. Cała jest szeroka. Coś mi w niej nie leży. Nie wiem, jakoś nie podoba mi się sobie. Wydaje mi się, że sprawia, że jestem taka niekształtna i taka wielka. Jakoś na modelce wyglądała ładniej. W ogóle patrzcie, jak stoję, nie? Taki rogacz. <laughs> Dobra, bluza idzie do odesłania, trudno. E, ale nie będę brała chyba mniejszego rozmiaru, bo to nie ma sensu. W ogóle mi się kształt tej bluzy nie podoba, więc darujmy sobie. E, no i moi mili, będę kończyć tego vloga. Kończę, bo, bo już czas, już jest wieczór. Idę jeszcze jakiś film pewnie z, męż-, z mężem obejrzę, wrzucę ten film, żeby się renderował i żeby jeszcze go zmontuję. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Taki krótki vlog popołudniowy po pracy. Jeżeli w tygodniu będą się pojawiać e, filmiki, to raczej będą to właśnie takie popołudniowe po pracy, więc nie będzie to taki stricte od rana do wieczora. A, jeszcze Wam miałam coś powiedzieć. E, zaczęły się mm, E, zaczął się festiwal ceramiki w Bolesławcu. E, my mamy całkiem blisko tutaj, więc mam plan pojechać i odwiedzić. Ja jestem ogromnym miłośnikiem staroci, zresztą cały ten pokój jest urządzony jeżdżąc po starociach i znajdując różne e, rzeczy. I jeżdżąc po tych starociach ja też wyszukuję bardzo często ceramikę. Najbardziej lubię się tutaj z Bolesławca. Mogę Wam pokazać taką moją małą kolekcję tego, właśnie na nią patrzę, <laughs> co ja tutaj mam. E, w ogóle dajcie znać, czy interesują Was e, takie starocie i chodzenie po targach staroci, bo my z mężem bardzo, bardzo to lubimy i mm, ostatnimi czasy, czasy wyjątkowo często jeździmy po, w takich miejscach i wyszukujemy różne perełki właśnie, żeby urządzić ten pokój, bo on jest w takim leśno-myśliwskim stylu urządzony. E, I ja się zasapałam, trochę się już tego zebrało, więc e, jeżeli jesteście ciekawi e, i chcielibyście zobaczyć vlogi z takich targów staroci albo posłuchać, jakie perełki czy okazy mamy, e, co czasami uda nam się upolować, bo na przykład ostatnio upolowałam też taki koszyk wiklinowy, zobaczcie. Stwierdziłam, że będzie rewelacyjny, czy na jakiś piknik, czy nawet żeby wynosić rzeczy na dwór, na grilla, to taki e, koszyk jest jak znalazł. No i jak pewnie widzicie, to takich rzeczy u nas jest całkiem sporo. Takich rzeczy leśno-myśliwskich jest u nas całkiem sporo, więc jeżeli Was interesuje też taka tematyka, no to co nieco mogę Wam przemycać i pokazywać też e, we vlogach. No ale wyszłam od y, tematu festiwalu i święta ceramiki w Bolesławcu, więc mam ogromną ochotę pojechać i mm, zobaczyć e, to święto. Mm, w sobotę i w niedzielę też, bo to zaczęło się chyba wczoraj, wczoraj, czyli w środę i jest chyba do niedzieli z tego co wiem. Także jeżeli pogoda na weekend pozwoli, to myślę, że tam się wybierzemy, więc na pewno wtedy zabiorę Was ze sobą i pokażę Wam, jak takie święto ceramiki wygląda. Bo Bolesławiec ceramiką stoi. E, na razie z Wami się żegnam. Dajcie znać, czy chcecie po, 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 po popatrzeć, posłuchać o, <laughs> o mojej kolekcji e, ceramiki i no i co? Widzimy się w następnym vlogu. Sorry, jeśli było trochę chaotycznie, ale wiecie, muszę się trochę rozkręcić. Na razie. Pa! <laughs>